Ej, dzień dobry, dzień dobry. We wtorek 30 stycznia. Dzień znowu zaczynamy od sprawdzenia, co dzisiaj pan Piotr będzie jadł.
A jak smakowało Ci wczoraj?
Bardzo dobre było.
Ale głodny byłeś, nie?
No, to jest 1200 kalorii, wiesz, a <clears throat> przy mojej wadze i ten, no to jest...
Szukałeś jeszcze po lodówce. Malutkie porcyjki i Piotruś głodny.
No.
No w nocy przyszło też o drugiej, tak?
Tak, o drugie, druga 10 dokładnie kurier przynosi, ale już ma klucz od klatki, więc już nie budzi, tylko
Ja już spałam, nie słyszałam, ale Piotruś tutaj, proszę bardzo, dzisiaj na obiadek masz tak, zupkę, zupa pieczarkowa, to drugie śniadanie.
pod drzwiami zostawia. Pokaż, pokaż. Poczekaj, zupa pieczarkowa, tak, to jest na drugie śniadanie. Mhm.
Podwieczorek pudding jaglany z sosem śliwkowym, o, zjadłoby się.
Pudding jaglany z sosem śliwkowym.
Śniadanko takie,
Śniadanko. Twarożek na śmietance z rzodkwią i pieczywem.
obiad,
Mhm. A co dzisiaj na obiadek będzie?
jakieś pulpeciki.
Kotleciki wegańskie w sosie jogurtowo-chrzanowym z potatkami i kolesławem.
No jeden kotlecik, trzy ziemniaczki. I ostatnia porcja makaron jakiś.
Dobrze, i co dalej? Kolacja na zimno, sałatka makaronowa z dressingiem ranch. Dobrze, tak to troszeczkę nie po ten.
No to
Dobrze, więc najpierw jest śniadanie, twarożek na śmietance z rzodkwią i pieczywem.
masz drugie śniadanie.
Później drugie śniadanie, zupa pieczarkowa. Później jest obiad, czyli kotleciki wegańskie w sosie jogurtowo-chrzanowym z potatkami i kolesławem.
Obiad.
Później podwieczorek pudding jaglany z sosem śliwkowym. I później kolacja, sałatka makaronowa z dressingiem ranch. Tak to wygląda mój dzisiejszy jadłospis. Jak, Agnieszko, smakowicie wygląda?
No bardzo, po nazwach to bardzo.
Zamówię tobie też jakąś.
Ja dziękuję, ja mam swoje jedzenie.
Do smacznego. A u nas dzień jak co dzień, króliczek sobie hasa, właściwie to sobie, zrobił sobie teraz o przerwę. Podgryzuje moje kapcie. A do nas przyszła babcia, a Patryczek je obiadek. A my jeszcze wieczorową porą do Obi na chwilę musimy wystąpić. No i my tutaj kupiliśmy kilka rzeczy, a ja Patryczkowi kupiłem taką latarkę oto. Chłopak ma teraz fazę na latarki, ma taką małą latareczkę, biega po całym mieszkaniu z nią. Zadowolony, no to mu kupiłem taką. O, to będzie przeszczęśliwy. Tu jeszcze ma na magnes. Także będzie fajnie.